Siema, z tej strony y, podporucznik Bao Bao, czyli, czyli, czyli podporucznik Bao Bao. Y, dzisiaj sobie śpilniemy kurwa we czołgi. Jedni gadają, że ruskie są dobre, drudzy gadają, że amerykańskie są najlepsze. Jebać ruskie, jebać amerykańskie. Zagramy się dzisiaj ruskimi. Także ten teges. Obejrzę tą y, ruską loczkę z dzwonkiem szkolnym na, na puklu, także y, bitwa. Mam do was zajebisty pomysł, na zajebisty pomysł wpadłem, bo wiecie, ja z Nitrem we wszystkim rywalizuję. Chcę mu pokazać po prostu, że ja i moi widzowie mamy większe lufy i to jest po prostu zdrowa rywalizacja. Także, bo tu wiecie, w trybie treningowym można piętnaście na piętnaście, także yy, chcę zrobić takie coś. Kto chce być ze mną tak jakby w teamie i kto chce być z Nitrem w teamie, tak? Yy, rozmawiam już na ten temat z Nitrem, on dam wam jeszcze informację na fejsie. Yy, robicie tak, żeby było porówno, żeby było czołgi z tego pierwszego tieru, yy, robicie konto i robicie konto, yy, jeśli chcecie być ze mną w teamie, tak? Bo to będą te osoby wylosowywane i to robicie konto, na przykład nick, yy, robicie Kacper M N W, bo ja mam końcówkę niku M N W, tak? No to robicie Kacper M N W, Michał M N W, yy, Dawid albo nie wiem, Minecraft M N W. I, i potem ja dam informację na Facebooku i sobie z Nitrem jebniemy szpila, on, jego widzowie też y, będą musieli jakiś taki y, sobie zrobić nick, nie wiem, najlepiej jak będzie, jak sobie zrobią, że Nitro jest pedałem, bo to zgodnie z prawdą, hehe, taka ma spinka. Nie no, Nitro ogólnie dobry kolega, tylko jeż mu na, na głowę wskoczył i, i ten. I linka do rejestracji w wocie, także żeby tam zrobić sobie nowe konto, macie w opisie jak coś. I no i jademy. Ma, ta mapa jest fajna nawet. No i no kurwa, mam nadzieję, że mnie... A szybkie ten net, fajny ten ruski taki ten, taki czołg. Jeśli lokomotywa, chyba tutaj Kubuś ten, jak mu leciało? Jak temu Kubusiowi leciało? Czekajcie. Taka bajka, bo takim co z lokomotywą jeździł. O, Kuba Guzik, ja, to jest ten się nazwał. Kuba Guzik. Miał takie guziki na, w galotach, kurwa, jak moja baba we mantlu. Chociaż nie mam baby, bo i moja baba w mantlu nigdy na pewno nie będzie łaziła. I no ten, i no, a co ja pierdolę za głupoty, jademy.
Ale przyśwituję, ja pierdolę, o co chodzi. O Jezus Maria, tam jest. Tu gadaliście, a, że ten zoom, także, bo ja się słucham waszych rad, wiecie, wy w to lepiej, no, o kurwa mać. A ty kurwo. Kurwa mać! Ja pierdolę. Ale że go nie zauważył, bo że celowo do tamtego ciula. No wyłazimy, wyłazimy z tej bitwy. Ora, następną jakąś trzeba będzie wziąć. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję, bo ten, widziałem poprzedni odcinek, spodobał wam się ostro, a to jest naprawdę dla mnie... Yy, o, widzowie piszą siema, tu, tutaj list przyjaciół. O kurwa, dobra, so, chyba mam nadzieję, że ta wiadomość będzie. Dziękuję za te dwieście łapek ponad było, to jest dla mnie dużo, bo na przykład jak, no wiecie, no, nie jestem taki fajny i śmiechowy jak Jarek według niektórych, także to jest naprawdę dla mnie dużo i dziękuję. No i jademy dalej. To jest chyba mapa treningowa, nie? Nie. Aha, to jest ta. Dobra, jadę amerykańskim czołgiem. Zaraz im najebiemy. Ogólnie na tą grę nie trzeba w I S A ładować, to jest, to znaczy, wiecie, to jest tak jak z y, grami M M O, tak? Jest opcja item shopu oczywiście, musi się za coś utrzymać, musi zarobić oczywiście, bo nie oszukujmy się, gry są po to, żeby zarabiać, żeby jej autorzy zarabiali. Item shop jest, ale nie musicie z niego korzystać, ja raczej nie mam zamiaru korzystać z item shopu, bo tu są jakieś tam czołgi z tego dziewiątego, dziesiątego tieru. O kurwa mać. Drzewo, drzewo, że z, z, zawadził, ja pierdolę. Dobra. Ale to fajnie, zajebiście musi to wyglądać, takie czołgi, te, takie nowe, amerykańskie, coś takie dupne, ja pierdolę, ale to zajebiście musi wyglądać. Aż kusi człowieka, żeby jebnął w tego item shopa, no ale mm, myślę, że, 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 że nie jebnę, że sobie będę tak for fun grał z wami, z widzami. Także pamiętajcie, robicie sobie te niki yy, M N W. I takie ten, możecie sobie na swoim normalnie grać, a na tych kontach yy, będziemy tyl-, tylko na Nitra grać, a Nitra wi-, tam widzowie, ci tam, ci co będą chcieli być z Nitro, yy, będą mieli tam, yy, niki na przykład. Yy, nie wiem, nie wiem jaki on człon wymyśli po prostu, nie chcę, nie chcę was w błąd wprowadzać, także no i tyle. Tak jak już gadałem, link do rejestracji w opisie i macie fanpage'a w opisie, tam, tam będą informacje raczej wieczorkiem, bo w południe nie mam czasu, wieczorkiem raczej można pośpilać. No kurwa nie ma żadnych czołgów w chałupie, kurwa, jedź są ciulu jeden, kurwa mać, no i stoję jak ciul, zaś sam w krzakach, nikt mnie nie lubi. O Jezus Maria, kurwa mać, ja pierdolę, nie pierdolę.
Skurwysyny. O, po prostu miło. Kurwa. Podporucznik Bobo, pierdolony. Czekajcie, co to napisali? Cześć. Ze mną. Czekajcie, to zaproś. Zaproś. Czekajcie, zagra zagramy z widzem. Hejo. Hejo, hejo, hejo. Nie, żeby nie było, że tylko na wizji odpisuję. Nie no, po to tą grę, po to w to gram, żeby z wami mieć jakiś kontakt. Yy. Yy. To zaproś, zaproś, czekajcie, to jest jakieś zaproszenie? Nie ma żadnego zaproszenia. Czyli jak to w ogóle trzeba kurwa zaprosić, bo ja się nie znam na tym. Ty, ty, czekajcie, ten czołg, no, tym, że gro... nie. Ty, tym, że chyba grał czołgiem, to jest kurwa taki żółw, że nie będę tym grał w życiu chyba nigdy już. Czat. Zaprasza gracza imieniem Kiecollek do pokoju treningowego. Akceptuj. Czekaj. Daj mi możliwość zapraszania, czy coś takiego. Aha, to on chce na mnie. Dobra, to widzimy się, jak to zrobię, żeby was nie przynudzać, także strzałeczka. Dobra. Że jest w jakiejś bitwie z, z jakimś widzem swoim. Także jademy. No to będziesz na YouTubie, pozdrowienia dla ciebie serdeczne. Ale kurwa, ale chci-, chciałbym chociaż takiego mieć czołga fajnego. Takie, tak, tak, takie czulstwo oko cieszy, a ja zanim to wykręcę, zanim, o kurwa, jeszcze żuławka jakaś rozdupił. Dobra. Słyszałem, że ten, że za strzelanie do swoich jest taki automatyczny report, tak jakby, także ten. Yy, także chyba się z-, nowe konto zrobię do, do trollowania. Także i będzie elegancko. Yy, chcecie, nie wiem, chcecie jakiś tak, co jakiś czas jakiś odcinek z trollowania w tym wocie? Coś, coś, coś takiego ten, czy, czy nie za bardzo? Nie wiem, jak chcecie, to tam piszcie. Dobra. Ja jadę za tym swoim widzem. O kurwa, ale że dostał bułę na ryj, ja pierdolę. Czekajcie, wykręca, bo on... O kurwa, ma... <laughs> Ale te kurwy, ale oni mocno siekają, Jezus Maria. Czekajcie, ja wam muszę jakąś bitwę pokazać, co, co ten, co nie przegram, bo, bo będziecie mnie hitować. Coś możemy dodać do kampanii. Czołgi niemieckie i rosyjskie. No widzicie, tu, tu zaś go do niemieckie, rosyjskie. No wyzna, wyzna się, o chińskiego się wyzna czołga, albo nie, bo to jest Renault. Renault to chyba francuski, nie? A tu jest jedyny Renault chiński, a traktor. Ten traktor jest dobry, że się grał nim. Wyzna się tego... Nie. To ten traktor, chuj, amerykańskiego się wyzna. Gotowi. To zapierdolą tym ciulstwem.
No gotowy, kurwa, bitwa do wej. No go... Hopie, kurwa, jak ty mnie... Ja pierdolę. Stwórz Pluton, nie. O, o, opuść Pluton, dobra. To takie buty, dobra, elegancko. Tym się pojada. I kurwa, i będzie elegancko. I najebie im wszystkim, obejrzyjcie, obejrzyjcie. Dobra, podporucznik Bao Bao. Co jest, bierz jakiś on. Dobra. Wyszło, że wtedy z tamtej bitwy, bo mnie zadupili i jeszcze ostatnia bitwa i żeby nie przedłużać. Mm. Same, a czekajcie, ale kurwa, same traktory tutaj, kurwa, widzę, że sami farmerzy. Dobra, zaś ta mapa, aha, tu czołg już rozdupiony na, na samym początku. Tu widzę liny do holowania, te, te, te hoki do holowania. Jakieś drzwi, to, to chyba kurwa należąco w tym czołgu, be, bez kitu. Aha, to mogę się tak kamerą, ja? O, to takie kurwa buty, takie szywiki. Jademy, ale tak lubię bardziej, tak. O, tak jest fajnie, nie? Gdzie ty kurwa chuju mi tu włazisz? To jakaś inna, nie. To chyba jakaś... O kurwa. Ale zadupia ten amerykański ciul. Zapierdala jak dziki. Kurwa, ma takie małe gówno. Muszę się jakaś... Jezus Maria, już jest na otwartym polu. Mam nadzieję, że mnie nie przy... Nie, nie, nie. <laughs> Kurwa. O Jezus, o Jezus. Kurwa. Kurwa! Ja pierdolę! Dobra. Kurwa. Ten. Wciąga ta gra. Gdzieś się nerwu-, znerwował fest, ale, ale wciągo. Wciągo jak ćpun. Ej, ale mu teksty kurwa takie. Takie, te, takie zabawne. Nie wiem co ćpun wciągo. Chuj, nie wiem, pierdolacz. Nie ćpun to, to nie wiem. Kurwa! Że pierwszego fraga miał i mnie musieli oczywiście zadupić, bo, bo gram jak dał. Szybciej zadupiaj tym kurwa dał nie jeden. No.
Kurwa. Ferdiego ino brakuje. Podporucznik Bao Bao to ten. To byśmy byli jak w czterech pancer-, pa-, pancernych, no. Ferdi te, też jest rudy, to zamiast czołgu rudego to byłby rudy kurwa pies. Wy dupie mi kurwa stamtąd ćwoku. A chuja wiza stąd. Aha, tak też można namierzać, ja? Chwila może iść. Kurwa. Kurwa. No jedź, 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 Kiecol, jedź. Jezus Maria, tam ktoś jest. Trzeba wydupić. Ja pierdolę, osaczył mnie Zaroski. Zaroski mi najebią we trzech. Że trzeba uważać, Kiecol. No, chodźcie, chodźcie tu, skurwysyny jedne. Szybciej, kurwa, ruszta żyć, hopie. O, o, tam coś jest, kurwa. No, no, chodź. A ci zajebia. O. Ho. Mm, no kurwa. Chuj pierdola, to jest kurwa jakieś polupione na łeb. A muza, mu-, muza to jest taka fajna, taka, taka nastawiająca do walki. Także ten teges. A i pe-, powiedzcie mi, o, o co chodzi z jakimś kantowaniem tu. O kurwa, ka-, ten wydupi, co za łeb. No traf do niego hopie. No kurwa. I kurwa, strzelają z jakichś dział pierdolonych. Szwabie jedne, chuje moje i dzikie węże. Chuja tu widzę. Patrzcie do zera, kurwa, żadnego z nas nie rozdupili, ale zaraz kieł pana. A nie, już nie pana pierwszy. Także ten teges. Dobra, kurwa, dajcie surrendera, śmiecie. Czas wami pierdolił. O kurwa. Kurwa! Pójdź tu mi się pokosz, chopie. No, no, pokoż mi się, muszę fraka mieć. A cię kurwa zajdę, a cię kurwa wyda na plecy. Myślałem, że mnie ktoś ciulnął. Dobra.
O. <laughs> Chuj ci w żyć. Dobra, jademy. A kurwa, to... Ale w ciągu ta gra, ja pierdolę. O kurwa, ty chuj jebany. No pomóż mi, kurwa!
To musiało boleć. To musiał poczuć.
No. <laughs> Chuj ci w żyć! Chuj ci w żyć! Ty kurwa gnoj jeden. Do widzenia. Chociaż fraga mam jednego, także nie jest najgorzej. O, wygraliśmy. No. Także wiecie, z tymi nikami, z tymi kontami, żeby było, wiecie, fair i będzie elegancko. Oznaka mistrzowska, trzeci kraj. Chuj na chuj mi to. No. To jest mój czołg. To jest moja mamona. To jest mój exp. Nie wiem na chuj to. No i ten, i ten tekst. Także widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że z Nitrem, albo z Isamu, albo z Bambosem, albo nie wiem z kim jeszcze, albo, albo z wami, nie wiem, zobaczy się. Także kto chce ze mną i z, na Nitra zagrać, także czytajcie opis i tyle. I słuchajcie początku filmu, tak? Dziękuję za oglądanie i jeśli się podobało, zostaw lajka i suba. Dzięki, strzała.